Przed nami 50. odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Markiza wyznacza stałą opiekunkę Eugenii. Manuel powoli godzi się ze swoim losem. Teresa, mimo nieprzychylnych uwag, broni barona. Jana próbuje pocieszyć Caro, który bardzo przeżywa wypadek matki. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 50. odcinku serialu La Promesa, Pałac Tajemnic, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 50 w piątek, 27 grudnia 2024 roku, o godzinie 15:05 na TVP2. Co wydarzy się w 50. odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Markiza wyznacza stałą opiekunkę Eugenii. Manuel powoli godzi się ze swoim losem. Teresa, mimo nieprzychylnych uwag, broni barona. Loeb rozpoczyna produkcję dżemu. Jana próbuje pocieszyć Caro, który bardzo przeżywa wypadek matki.